Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Blax i witam was w czymś innym. Może to żużel, no może to żużel, ale no to nie jest najnowsza aktualizacja do Speedway Challenge, nie dajcie się zwieść. Jest to gra FIM Speedway Grand Prix 15, czyli najnowsza gra żużlowa od Techlanda, tylko niestety mówiąc najnowsza, chodzi o to, że wyszła 10 lat temu już. Techland wypuścił wiele gier również jeśli chodzi o żużlowe, ponieważ całą serię FIM Speedway Grand Prix od 1 do 4 i potem właśnie 15. Więc jeżeli chodzi o stricte komputerowe gry na ten żużlowe oczywiście, no to to jest najnowsza gra, no i taka najbardziej dopracowana, która aktualnie były momenty, że klucz do niej kosztował 950 zł, więc jak dam clickbaitowy jakiś tytuł, to wcale nie będzie taki clickbaitowy, że to najdroższa gra żużlowa, ponieważ ona została wycofana ze sprzedaży już parę lat temu, a że żużel cały czas jakąś tam popularność stara się uzyskiwać, to jeżeli ktoś chciałby ją kupić, to nie może, musi bazować na jakichś tam kluczach bądź kontach Steam, a ceny są od 600 zł w górę w tym momencie najprawdopodobniej. Ja ją kupiłem za 35 zł na przecenie w 2015 roku, więc nie pozostaje mi nic więcej niż skorzystać. Oczywiście głównym trybem jest tutaj sezon 2015. Mam zainstalowanego również moda do tej gry, który dodaje aktualnie zawodników i nawet Stadion Narodowy z roku 2022, więc przejedziemy sobie. Może nie będziemy się bawić w jakiś pojedynczy turniej bądź szybki wyścig, może po prostu pojedziemy sezon. Tylko, no oczywiście to nie będzie początek serii, to będzie na razie taki odcinek informacyjny, pokazowy. Wielu z was pewnie kojarzy tą grę, wielu z was może nie kojarzy, więc po prostu chciałbym wam przedstawić, jak to wygląda, jak ja się w to bawię. I ten, no poziom normalny, ponieważ nie odblokowałem nigdy poziomu trudnego, ale to głównie ze względu na to, że jakoś nigdy nie miałem takiej motywacji, żeby do końca dojechać tej tutaj gry, czyli całe 12 rund przejechać. Chyba pojedziemy sobie Pawłem Przedpełskim, no ale jak możecie zobaczyć, są tutaj wszyscy zawodnicy z sezonu 2022. Martin Vaculik, Bartosz Zmarzlik, Max Fricke, Freddy Lindgren, Mikkel Michelsen, jest Tai Woffinden, Leon Madsen, Patryk Dudek i tak dalej, i tak dalej. No między innymi właśnie Dan Bewley czy Paweł Przedpełski, który miał okazję w tamtym sezonie jeździć. Troszkę go to zweryfikowało, natomiast jako tutaj rzeszowiak z krwi i kości, czyli ja, i mam nadzieję, że Paweł się odbuduje też w Rzeszowie jak najlepiej, więc pojedziemy sobie Pawłem Przedpełskim.
Witaj w sezonie Grand Prix.
Oho. Cześć, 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 ale ja wiem, o co tutaj chodzi.
Speedway to
No i patrzcie, to jest menu główne. Jeżeli chodzi o menu główne, jest cała lista zawodników. Możemy też dziką kartą jechać ten turniej, bądź całą karierę, natomiast no nie, no jakby to jest na razie pokazowy. Jeżeli byśmy jechali na przykład karierę, jeżeli byście chcieli jakąś serię z tego, jeżeli byście chcieli, żebyśmy te 12 rund przejechali sobie, na przykład jako dzika karta, może nie jako Tadek, tylko ktoś inny, Tadek będzie na trybunach, no to czemu nie? Ja jestem otwarty na propozycje, zwłaszcza ta gra, zaraz zobaczycie, jeżeli nie wiecie dokładnie, o co tutaj chodzi. Jest naprawdę ciekawa, jest mod chyba 2024 roku najnowszy, z tego co się orientuję, więc możemy coś tutaj popróbować, potrenować. Oczywiście możemy przejść do garażu, mamy tutaj taką, że tak powiem, startową finanse, takie mamy startowe. Możemy kupić olej, który chroni części w ogóle, możemy kupić ramę, opony, sprzęgło, silnik. Na każde zawody mamy bazowych opon Bazowych opon mamy chyba 4 komplety, możemy sobie dokupić jakieś. Więc kupmy sobie te trochę lepsze. Tak, kupmy, kup więcej, kupmy sobie cały zapas, żeby mieć 4 opony na to jedno Grand Prix, które przejedziemy. Może sprzęgło, silnik chyba zostawimy taki, jaki jest, bo widziałem, że to jest warszawskie Grand Prix, więc może nie będzie trzeba aż tak bardzo wachlować silnikiem. Może kupimy sobie sprzęgło. Jakie tutaj sprzęgła są? Ojej, oj, dobra, nie stać mnie. Ale może sobie weźmiemy moment obrotowy 180 wydaje, 700, co ja gadam, 180 za 780 tutaj waluty. Weźmy sobie. No i może jakąś ramę jeszcze będzie nas stać na jakąś ramę, nawet na nie najgorszą ramę nas stać. Weźmiemy sobie tą ramę, żeby się przygotować na te pierwsze zawody. Olej, na jakiś olej nam starczy? No niby tak, jakaś tam ochrona silnika jest, więc olej jest wymieniany po każdym turnieju oczywiście. To jest po prostu zapas oleju. Ale dobra, no kupiliśmy wszystko pod korek, no ale to będzie jedno Grand Prix, jest Lotto Warsaw FIM Speedway Grand Prix of Poland. Czyli jedziemy na Narodowym. Tego chyba też nie było w tej grze, bo w 2015 to chyba jeszcze na Narodowym nie było Grand Prix, więc ten mod wprowadza trochę rzeczy. No ale dobra, po tym takim troszkę wstępie wejdziemy. No to jest gra już taka, bym powiedział, bardziej zręcznościowa. Więcej tutaj jest filozofii w sterowaniu. Sterujemy strzałkami, sprzęgło jest pod shiftem. Jeżeli chcemy wejść w zakręt, klikamy A, żeby zawodnik mógł się złożyć. Jeżeli chcemy się odprostować na prostej, klikamy Z, żeby właśnie odchylić się do tyłu, zyskać większą prędkość. To nie jest takie proste, zawodnik jest niestabilny i no każdy kontakt również powoduje, że może być upadek. Więc no wydaje mi się, że to może być ciekawe tutaj dla Was doświadczenie na tym torze. Zwłaszcza, że no Warszawa to nie jest taki prosty tor i dość krótki. Chyba tutaj wszedłem w oglądanie tego wyścigu niepotrzebnie. Źle kliknąłem. No ale możemy sobie też, jest powtórek pełno, możemy sobie zobaczyć w sumie, jak to wygląda. O, jest taka na przykład powtórka, możemy zawodników zmieniać. Możemy na żywo oglądać wyścigi, które lecą. No grafika jest, jak wiecie, na gry żużlowe takie stricte pod komputer, no najlepsza zdecydowanie. Są tutaj też, zaraz wam wszystko przedstawię. Dobra, nie ma co tutaj się za bardzo interesować. Ej, czemu ja teraz kolejny wyścig? Powtórkę kliknąłem, nieważne. Co my tu mamy? Jest menu główne, pokazana jest klasyfikacja aktualna, możemy sobie zobaczyć program, który wygląda następująco, wszystko mamy rozpisane, wygląda to bardzo ciekawie i bardzo fajnie, całkiem profesjonalnie bym nawet powiedział, bo to jest całkiem niezła gra. Klasyfikacja generalna jest również, więc możemy sobie wrócić tutaj do głównego menu. Pominijmy sobie do naszego następnego biegu, będziemy jechali w biegu trzecim. I teraz tak, panel, który mamy przed wyścigiem. Pokazuje bieg czwarty, pokazuje przyczepność na torze, mamy bieg czwarty, czyli ostatni przed równaniem. Nawierzchnia odsypana, zewnętrzna trochę oddaje, jak widać krawężnik zabiera środek toru, powiedzmy w miarę w miarę. No, mniej więcej mamy wygrane też z pól, mniej więcej wiemy, jak powinniśmy jechać. Są też ustawienia motocykla, możemy postawić na ciśnienie w oponach większe, mniejsze, tutaj jest opisane wszystko, że wyższe ciśnienie sprawi, że będzie bardziej responsywny, że będzie się go, no to może trochę bardziej topornie sterowało, więc ja bym sobie zmniejszył ciśnienie, bo tor w Warszawie nie jest za długi. Przełożenie. Wyższa wartość przełożenia, lepszy start kosztem maksymalnej prędkości. I myślę, że na ten tor akurat przełożenie możemy sobie dać w start.
A maksymalna prędkość, no tutaj tak więcej jesteśmy w łukach niż na prostych. Maksymalne obroty i moment obrotowy. Możemy to wszystko podkręcić. Tylko jeszcze zobaczmy części. Czy mamy najnowsze części? Tutaj mamy panel garażu. Sprzęgło. Sprzęgło jest założone. Chciałbym to założyć. Ono jest założone? Nie wiem. Opony są nowe założone. Rama jest założona też nowa. Olej jest, chroni nasze części. Moment obrotowy silnika, maksymalne obroty. Możemy sobie lekko podbić, zobaczymy, czy to pójdzie. Podczas wyścigu nie można naprawiać części. Oczywiście, podczas całego turnieju, bo po turniejach możemy naprawiać swoje stare części za pieniądze. Zaraz możliwe, że na końcu wam też zaprezentuję to, jeżeli nie zapomnę. No ale dobra, może przejdźmy po prostu do tego, po co tu wszyscy się znaleźliśmy, po to, żeby pojechać. Trochę musieliście się nasłuchać mojego gadania. No ale dobra, kewlary są odwzorowane, aczkolwiek tutaj Pawła Przedpełskiego nie jest odwzorowany, nie wiem z jakiego powodu, ale zaraz zobaczycie, że Fredrika Lindgrena czy Thompsona z tamtego sezonu jest. No ale wchodzimy na obroty. A kliknęliśmy, żeby nas troszkę przystawiło do ziemi, żebyśmy nie odlecieli i wchodzimy na szeroką. Tutaj parę kontaktów było, ale wyśmienicie pojechaliśmy pierwszy łuk. No i tutaj, jak wiecie, było pokazane na panelu, że zewnętrzna oddaje, więc trzymamy się zewnętrznej. Oj, tutaj uderzyliśmy o słupek i wpadliśmy na część toru, która nie premiuje nas dobrą prędkością. Boję się czasami... Oj, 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 oj. Okej. Przeciwnik spowodował kolizję. Freddy nas troszkę <laughs> tutaj poturbował. Był też tam oczywiście nasz błąd, ale na szczęście opanowaliśmy sytuację. Sędzia jest tutaj przekupiony prawdopodobnie. Możemy sobie zobaczyć. Kurde, kurde, na kogo ja patrzę? Na nas zobaczmy. Możemy sobie to oczywiście zobaczyć na powtórkach, jak to wyglądało. Okej, może z tej będzie coś widać. No i tutaj na prostej nas trochę poniosło. Nie na tej, ale właśnie, no są powtórki całkiem obszerne. No i tutaj nasz błąd, aczkolwiek no Freddy nas zmasakrował, mamy glebę. <laughs> Szkoda, że się przerywa ta powtórka, a nie leci dalej. No ale dobra, pojedźmy sobie dalej. Oczywiście części obrywają, widzicie tutaj żywotność części na dole. Ale no nie ma co tutaj, chyba żyjemy, kontuzji chyba nie można tutaj doznać, więc dzika karta, Anders Thomsen, no i Paweł Przedpełski wracający może do formy, zobaczymy, no punkt nam gwarantowany, jeżeli nic nie odwalę. Ale jak widzicie, wcale takie łatwe sterowanie tutaj nie jest. Taśma jakoś tak szybciej, dużo lepszy moment startowy miały nasi tutaj przeciwnicy, bądź nasze boty. No ale jak wiemy w grach żużlowych start dobry mieć bardzo ciężko. Ale pojechaliśmy bardzo szeroko, bardzo dobrze. Będę może ostrożnie z tą bandą na prostych, ponieważ no nie chcemy głupich sytuacji jeszcze raz, ale też za blisko krawężnika lepiej nie jechać. Jest walka, no nie za bardzo właśnie, dobrze jedziemy. Prawdopodobnie dobre przełożenia. Motocykl jest całkiem właśnie dobrze się zachowuje na łukach, bo testowo sobie pojechałem jedno Grand Prix, no i wtedy jak te ciśnienie opon nie było zbytnio zmienione, to bardzo mnie wyrzucało pod bandę, ale w tym momencie Paweł Przedpełski sobie jedzie bardzo spokojnie, bardzo dobrą ścieżką.
No i chyba po prostu bez zbędnego ryzyka, chociaż teraz nie pojechaliśmy najlepszą ścieżką. Jeżeli ktoś tam po szerokiej będzie się napędzał, może nas wyprzedzić. Ajajaj! Była ta Andersa Thompsona, ale mieliśmy wystarczającą przewagę, żeby wygrać ten wyścig, więc zaczynamy trójeczką, znaczy zaczęliśmy upadkiem, ale no, trójeczką również. Dobra. Nasz następny bieg to będzie bieg piąty, bo mamy tutaj od razu rozpocznij bieg. Mamy tutaj żywotność części, silnik lekko oberwał, ciśnienie i przełożenie myślę, że tutaj nie będziemy nic zmieniać. Przyczepność jest, tak jak to porównaniu, wszędzie bardzo podobna, wygrane z pól losowo. Opony myślę, że jeszcze wytrzymają, zwłaszcza że chcę trochę oszczędzić tych opon, bo jeśli byśmy dali radę wejść do półfinału bądź finału, no to mogło być ciekawie. Grand Prix na Narodowym. Może być też dobry tytuł tutaj, <laughs> clickbaitowy albo do tagów. Ale teraz zajmijmy się po prostu naszym wyścigiem. Zwłaszcza że tutaj Paweł Przedpełski przynajmniej, oj, troszkę chyba za mocno przydusił motocykl do ziemi po tym starcie. No i no właśnie miałem mówić, że no tor jest w porównaniu, nie będzie dużo ścieżek do wyprzedzania, więc trzeba się przykleić, spróbować przykleić do krawężnika, no ale też poobserwujmy, jak tutaj nasze boty walczą. Bardzo mocna pika pod Maxa Frika, kurde, ale ja freestyluję. No i wyprzedzamy go, aczkolwiek no, możemy teraz spojrzeć na walkę Leona Madsena z Jackiem Holderem, która wygląda całkiem nieźle, ale no my nie jedziemy za dobrze, tak wąsko przejechać prostą to też nie jest dobra sprawa. Mieliśmy do nich mniejszą stratę, natomiast no nie za dobrze przejechałem dwa łuki, ale tutaj wyciągnie nas ta wewnętrzna, wejdziemy pod Maxa, pod Leona Madsena, no tak trochę chamsko. Przeciwnik zaliczał upadek, nie mieliśmy z tym nic wspólnego oczywiście. Dużo się dzieje, Leon Madsen został wykluczony. No, czy słusznie, czy nie? No wiecie, że bycie sędzią w tych grach żużlowych to nie jest najprostsza sprawa. Zobaczmy sobie, jak to wyglądało koniec końców. Zaraz tutaj podjedziemy pod Leona. No i jak to wyglądało? Zero kontaktu. Zero kontaktu, symulka. Oczywiście nie nasza wina. <laughs> Może nikt nie ogarnie. Części się oczywiście mocno zużyły. Opony 66. Dobra, spróbujemy przejechać ten wyścig. Na razie mamy bardzo dużo powtarzanych biegów. No ale jak widać, walka jest na całego. Sędziowie też... No sędziowie jak to sędziowie. Ciężko też pewnie zaprogramować sędziego tutaj jakoś konkretnie. Ale no to była sytuacja torowa. Może byliśmy już przed Leonem. Chociaż no nie no, jakby to, nie wiem, była polska Ekstraliga, to wydaje mi się, że Paweł Przedpełski byłby do wykluczenia. Ale że nie jest, mamy szansę się zaprezentować, może sędziowie pchają Polaków w tym Grand Prix, zwłaszcza że wiemy, że polskiego Grand Prix warszawskiego nie wygrał nigdy żaden z Polaków, więc no może to jest ten moment. A i tutaj nie oddała mi ta ścieżka, odgląda się nasz zawodnik, spróbuję pójść za koło, nie ma szprycy praktycznie żadnej, więc trzeba atakować, trzeba atakować. Może ta wewnętrzna, chociaż hamuje nas dość mocno, tam na wyjściu z łuku była z 70 na godzinę, nie wyglądało to najlepiej.
No szukamy ścieżek, żeby Maxa dogonić. Chyba trzeba mocniej wejść w krawężnik i spróbować się wynieść na szeroką. O, w ten sposób właśnie, w ten sposób. Chyba się udało. Ale teraz jest kontra. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Max teraz nie pozostał dłużny, ale my odprostowujemy. No i kończymy na miejscu czwartym. No ale potraktowaliśmy hardkorowo Madsena, zostaliśmy również potraktowani przez Maxa Fricka, a przy okazji Holder, który się czaił cały wyścig na zaatakowanie pierwszej pozycji, zrobił to. Więc mamy trójkę i jedynkę w tym momencie. Oczywiście przed następnym wyścigiem trzeba będzie wymienić opony, ponieważ no może właśnie te opony tam nam też nie pomogły. Tutaj mamy garaż, mamy opony, F wymień zużyte opony. Jest luks, silnik w miarę żyje, może troszkę zmniejszymy ten moment obrotowy, żeby on za bardzo się nam nie zużywał. Bieg 12, czyli znowu zewnętrzna będzie oddawać lepsze zdecydowanie mi się wydaje, że będą to warunki dla Pawła, tylko mamy niestety pole pierwsze, więc no niezbyt ulubione, jeżeli chcemy po zewnętrznej jeździć. Mamy obok siebie Macieja Janowskiego, potem Tai Woffinden, Robert Lambert, czyli tutaj Betard Sparta Wrocław na Toruń i... no na Toruń w sumie, w tamtym sezonie na Toruń. Oj, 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 oj. Coś mamy chyba lekki beef z tym sprzęgłem, ponieważ może za bardzo dociskam tym... A, ale jakie wyjście z pierwszego łuku! No Paweł to szaleje po zewnętrznej tutaj, odkrył tą ścieżkę. No i nie no, teraz wyglądamy naprawdę jak prawdziwy żużlowiec. Troszkę wejdziemy węziej, ponieważ no nie chcemy też za bardzo się od tych band odbijać na prostych, bo to jest niebezpieczne. No ale Paweł Przedpełski teraz naprawdę jedzie świetnie. Oho, dobra, teraz było niebezpiecznie. Wiemy, że lepiej nie trzymać się tego krawężnika, tam nie ma najlepszej ścieżki. Nie będziemy się oglądać do tyłu, ponieważ jest taka możliwość, ale ja nawet chyba nie pamiętam, jak się to robiło. Tu źle pojechaliśmy, ale nie jest źle, nie jest źle mimo wszystko. Mamy prowadzenie po świetnym napędzaniu się po szerokiej. No i prawdopodobnie będzie druga trójka, 7 punktów po trzech startach, będzie nam dawało duże szanse na półfinał. Jak to Paweł zakończy? Zakończy to zwycięstwem w świetnym stylu, duża przewaga nad Tajem Woffindenem, trzeci Janowski, czwarty Lambert. Brawo, brawo, naprawdę świetny wyścig, no i widać, że na szerokiej czuje się jak ryba w wodzie. Skakujemy na drugie miejsce w klasyfikacji generalnej, przewijamy do następnego naszego biegu. Czyli będziemy jechać w biegu 14 z Bartkiem Zmarzlikiem, Jasonem Doylem i Danielem Bewleyem, czyli naprawdę bardzo mocno obsadzony wyścig. Natomiast jesteśmy spasowani dobrze, trochę nasz silnik oberwał po tym wyścigu, jak widzicie mamy obrotowy minus 7 Nm, jeżeli to są newtonometry, ale może tak, może się nie zbłaźniłem. No nic, trzeba pojechać, zmniejszyć te wymogi tego silnika, żeby on nie zdechł nam. Mamy... No zobaczymy, co mamy. No, póki co nie jest najgorzej. Bardzo fajnie się prezentujemy. Zobaczymy, jak poradzimy sobie z Bartkiem Zmarzlikiem. Jest to bieg 14, więc tam na torze prawdopodobnie krawężnik nie zabiera, a minimalnie szeroka będzie oddawać. Start nie najlepszy, ale to już klasyka. Wchodzimy ostro pod Daniela Bewleya, nie ma upadku. Jest upadek, spowodowałeś kolizję. No nic, no. <laughs> Doigrałem się w końcu, prawda? No nie, no tutaj akurat bezdyskusyjnie, chociaż można by to podczepić pod pierwszy łuk, koniec końców, no ale chyba nie można tego było podczepić pod pierwszy łuk. Daniel Bewley, chciałbym go zobaczyć, bo tutaj coś odwaliłem na powtórkach. Cofnijmy sobie.
Jak to się cofa? O! Dobra. Dajmy na Bewleya kamerę i zobaczymy, jak to wyglądało. No nie no dobra, zasłużone. <laughs> Ale... A, okej, to nawet nie był upadek, on jakimś cudem się utrzymał na motocyklu, ale zjechał z trasy, no i został zepchnięty z tej trasy. Nie będę ukrywał, <laughs> został zepchnięty. Więc teraz nam się sytuacja trochę komplikuje, ponieważ mamy 7 punktów, dwie wygrane, ale wykluczenie. Więc trzeba by w naszym 19. biegu z Mikkelsenem, Vaculikiem i Patrykiem Dudkiem przywieźć jakieś punkty. Jedyny plus tej sytuacji, nasz silnik cały czas się w miarę trzyma, opony części ciężko, no silnik jest w najgorszym stanie. No ale dobra, trzeba tutaj już nie robić takiej wielkiej burdy, postarać się pojechać spokojnie, no ale jak wiemy, no rozpędzamy się w 3 sekundy do 70-80 na godzinę, no czasami ciężko to opanować. Ale zobaczymy, jak poradzimy sobie z taką obsadą w takim wyścigu. 19. wyścig, czyli szeroka powinna trochę oddawać. Taśma poszła. No i co? Rzućmy się za koło, mamy upadek. Nie byłem związany w żadnym stopniu z tym upadkiem. Martin Vaculik tam się położył. Znowu nie zostało to podpięte pod pierwszy łuk, więc w takim razie siadamy po prostu na motocykl i walczymy. Teraz jeżeli byśmy ten jeden punkt przywieźli, nawet tak po prostu za darmo, może nam to dać awans do półfinału. Pewny tego nie jestem, ale 8 punktów z dwoma wygranymi wydaje mi się, że może dać awans. W końcu niezły start, nie poturbowało nas tak nasze sprzęgło po wyjściu spod taśmy. Tutaj nas przyblokował Patryk Dudek. No też ostrożnie jedziemy z tym odprostowywaniem, ponieważ no nie chcemy też po prostu zaliczyć jakiegoś wykluczenia. Udało nam się napędzić i wyprzedzić Patryka Dudka. Nieźle jedzie Mikkel Mikkelsen, ale robimy nożyce, walka na łokcie i odleciał gdzieś w kosmos, ale oddała mu ta ścieżka. Jest ciekawa walka z Mikkelem Mikkelsenem. Teraz my pojedziemy szerzej. On pewnie zrobi nożyce do krawężnika. Zrobił razem z Patrykiem Dudkiem, ale my się napędzamy po szerokiej. Bardzo ciekawy wyścig, chyba najwięcej walki. Też to jest wyścig 19. Aż tak ta szeroka nie oddaje, jeszcze jest powiedzmy trochę do odsypania. Ale jedziemy nie najgorzej. Cały czas w kontakcie, cały czas bez głupich błędów, chociaż teraz można powiedzieć, że popełniliśmy taki przed ostatnim łukiem. No i przemknął koło nas Patryk Dudek. Co zrobił Patryk Dudek w tym wyścigu? Niesamowity atak na ostatnim łuku. Niedobrze pojechaliśmy, zwłaszcza pierwszy łuk czwartego okrążenia. No i zobaczymy, czy to 8 punktów da nam półfinał. Przejdź do półfinałów. Uda się? Udało się. 4-5 zawodników miało 8 punktów, ale prawdopodobnie nasze dwa zwycięstwa premiowały nas tym, że wchodzimy do półfinału. Wchodzimy z nie najlepszego miejsca, ponieważ z siódmego na wybieraniu pol startowych zostało nam tylko pole drugie. Mamy z Madsena, Zmarzlika i Holdera, więc no bardzo mocny tutaj obsada. Silnik dostał po dupce jeszcze bardziej, trzeba zmniejszać ten moment obrotowy regularnie. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego defektu. Wymieniamy oponki na nowe.
Nic w sumie innego nie możemy wymienić. Możemy na stare sprzęgło się przestawić bądź ramę, ale wydaje mi się, że 73 i 75% wystarczą, skoro silnik na 62, mam nadzieję, że da radę dojechać, to wydaje mi się, że my też damy radę. Tutaj pomijamy sobie start, bo tu jest taka pokazówka oczywiście. Wiecie, o co chodzi, natomiast też wiecie, o co chodzi. Stary system na ten moment stary, ponieważ w tym sezonie jest bieg ostatniej szansy, że tak powiem, i dwóch pierwszych wchodzi od razu do finału. Tutaj stare, dobre półfinały, których ja byłem fanem. No i zobaczymy, jak sobie poradzimy. Jest to, nie spojrzałem, który jest to półfinał, szczerze mówiąc, więc tutaj mój błąd, nie spojrzałem, jak tor się zachowuje, no ale trzeba będzie to wyczytać z tego, jak będziemy jechać. Póki co, wydaje mi się, że wewnętrzna chodzi. Strasznie ma problemy Bartek Zmarzlik, wjechaliśmy piką pod niego, no i to nam dało dużo. Teraz fajnie przytrzymaliśmy przy krawężniku ścieżkę i może właśnie ta ścieżka pozwoli nam przyatakować miejsce drugie, bo czuć, że ona wyciąga. Nasz motocykl, mimo tego, że silnik troszkę dogorywa, jest nieźle spasowany, ale teraz zostaliśmy zamknięci przez Jacka Holdera, który jedzie nieźle, jedzie nieźle, ale my postaramy się takim patrykowo-dudkowym stylem przy krawężniku powalczyć. Jest ostatnie okrążenie, więc mało czasu. Mało czasu, ale może nam się uda. Tutaj dobrze przejechaliśmy ten łuk. I teraz, czy się uda wcisnąć? Czy się uda wcisnąć? Chyba się udało, ale nie mówmy hop. Czy ten atak na ostatnim łuku dał finał? Dał nam finał, brawo, Pawle Przedpełski. Zrobiliśmy to i jesteśmy w finale Grand Prix. Mechanicy świętują, jego kibice świętują, Polacy zadowoleni, Bartkowi Zmarzlikowi ponownie nie uda się wygrać tego Grand Prix, ale przed dużą szansą stoi Paweł Przedpełski i przed życiowym sukcesem. Więc finał będzie się prezentował w następujący sposób. Leon Madsen, Tai Woffinden, Maciej Janowski i Paweł Przedpełski, czyli jeden z Polaków zdecydowanie już będzie na podium. Natomiast czy jeden, czy dwóch i na jakich jego stopniach, to już się okaże. Po raz kolejny mamy najgorszą liczbę punktów, więc jedziemy jako ostatni, wybieramy pole drugie, oczywiście no chyba nie za bardzo lubiane. Mamy chyba opony jedne w zanadrzu nowe, więc sobie je wymienimy, żeby mieć wszystko, co się da, najświeższe. No i co? Silnik chyba da radę, no niestety bardziej go tutaj nie... No ciężko dać tak, no bo widzicie, tu jest duże ryzyko wybuchu silnika. No spróbujemy na 70 tak ustawić, może nie zdefektuje. Jest ryzyko, ale może nie. Maksymalne obroty. No zobaczymy, jest finał. Nie było równania najprawdopodobniej. Najwięcej zwycięstw jest z pola trzeciego i czwartego. No pole drugie, jak widać, nie jest zbytnio korzystne, ale zobaczymy, jak sobie poradzimy w biegu finałowym. Udało nam się wejść, więc teraz skorzystajmy z tego. Dużo było perturbacji, dużo było upadków, dziwnych sytuacji. Po raz trzeci się mierzymy również z Leonem Madsenem na torze, a nie razu z nim... Nie, raz go wykluczyliśmy. <laughs> Więc teraz pokonajmy go w uczciwej walce. Sprzęgło nie trzeba było nawet do... Aj, taj, został zablokowany. Dużo się dzieje na pierwszym łuku. Bardzo dużo się działo na pierwszym łuku, ale czyżby defekt?
Zgasł silnik, nie wierzę. Nasz silnik nie wytrzymał finału. Co za pech Pawła Przedpełskiego. No ale mieliśmy wszystko w tym finale. Mieliśmy wszystko. I niestety nie wracamy z niczym. Minus wielki, dlatego że no daliśmy troszkę większy moment i obroty, ale wydaje mi się, że to powinno dociągnąć. Niestety nie dociągnęło. Grand Prix wygrywa Tai Woffinden, Leon Madsen drugi, Maciej Janowski na trzecim miejscu. Oj, niedosyt jest ogromny, no ale niestety nie możemy nic z tym zrobić. Mimo wszystko z 9 punktami w 6 wyścigach byliśmy w finale. Była walka, ja już zacząłem obliczać, jaki atak będę mógł wykonać na Leona Madsena, który aktualnie prowadzi. No niestety żadnego ataku nie oddaliśmy. Mamy tutaj bazowe pieniądze, mamy miejsce czwarte. Na górze mamy tutaj pokazane, które miejsce w jakiej rundzie. Części minus 50%, minus 2. Zaraz wam jeszcze może na szybko pokażę. Tutaj jest ranking, cała klasyfikacja generalna, jest stara punktacja, czyli tyle ile punktów dowiozłeś, tyle punktów masz. Więc teraz tak, możemy sobie jeszcze przejść do garażu i pokazać wam, jak się naprawia części. No wchodzimy w silnik, dajemy spację napraw i po prostu przeciągamy. Tu się koszt nalicza, w zależności chyba ile procent, nie, to się chyba razy 2 mnoży, ale możemy sobie naprawić za pieniążki, bądź kupić nowe części i nie naprawiać starych. Tak to wygląda, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał, że dacie znać, czy chcecie na przykład serię z tego, czy kojarzyliście tą grę, czy jakby lubicie ją i ogólnie dawajcie swoje przemyślenia, komentarze, jestem otwarty na wszystko, dawajcie znać, a ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, cześć!